Witamy Państwa bardzo serdecznie w Kołobrzegu na Fali. Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w Dygowie. Moim i Państwa gościem jest wójt gminy Dygowo Marek Zawadzki. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
W tej chwili znajdujemy się przy stawie, ale zacznijmy od ważnego wydarzenia wczoraj, które miało miejsce w Kołobrzegu. Czy emocje w ogóle już opadły?
Wczoraj rzeczywiście emocje w sprawie wody, wodociągów, a przede wszystkim Funduszu Spójności i oceny tego projektu dla całego regionu były, no i, i niejako też ja stałem się ofiarą tych emocji, bo no, no wybaczcie Państwo, ale jak słyszę, że tak użyłem słowa głupoty, no i przeprosiłem, także teraz też przepraszam, ale jeśli opowiada się niestworzone historie, jeśli jeden radny mówi o tym, że trzeba było pomyśleć o tym, żeby oczyszczalnię kołobrzeską, która działa od stu <laughs> lat na tamtym terenie, żeby ją przenieść, no co za tym idzie, przenieść, przekierować całą infrastrukturę Kołobrzegu w, in, w inne miejsce, no to jeśli to nie jest głupota, no to, to są to opowieści z Narni. O, może takich bardziej literackich sformułowań powinienem używać, więc wtedy przewodniczący Szufel nie miałby powodu, żeby mnie obsztorcować trochę, no ale być może słusznie, także jeszcze raz przepraszam radnego. No ale jeśli drugi radny, a były wice, a były prezydent Kołobrzegu mówi o tym, że był szantażowany odnośnie tego projektu, no to już są opowieści nie tylko z Narni, ale skrypty, także, także jeszcze raz serdecznie bardzo przepraszam na temat lania wody w Kołobrzegu, ale no trochę tam rzeczywiście emocje zagrały, niemniej jednak starałem się kilka, kilka spraw poruszyć merytorycznie, chociażby fakt, że Kołobrzeg jako miasto nie przystąpiło w szerokim wachlarzem do Funduszu Spójności i to jest to, ta szansa, która została stracona, a nie, nie wójtowie decydowali o tym, w jakim zakresie ma być modernizowana sieć na terenie miasta Kołobrzegu. Ta, ale to tyle, bo to tyle wody wylano na ten temat, że, że już chyba nie ma, nie ma sensu aż tak bardzo tego tematu ciągnąć. Wróćmy do naszego stawu w Dygowie. Powoli staje się dzięki posłowi Hocowi przecież też, który złożył tu taką interpelację chyba do mnie na temat stawów w Gąskowie, powoli staje się specjalistą od stawów. No, staw w Dygowie jest ewidentnie zakończony. Oczywiście na, jest na okresie gwarancji. Prace obejmowały od, odmulenie, skarpowanie, nowe ogrodzenie, wyestetyzowanie całego terenu. Jak widzimy, wygląda to na dzisiaj fajnie i będzie spełniało swoją funkcję i przeciwpożarową, i, ten, i tą retencyjną. Natomiast w dwóch słowach, bo ja oczywiście odpowiedziałem posłowi Hocowi, który Dał się wpuścić, dał się wmanewrować w rzekome, w rzekome tam głosy ze strony społeczności gąskowskiej, a to był głos jednego, jednego tam pana, który, który wszędzie szuka sensacji, a chodziło o to, dlaczego no, nie zmieściliśmy się w terminie, który też zapowiadałem tutaj na, na państwa antenie, bo taki był plan, żeby do jesieni skończyć estetyzowanie stawu w Gąskowie. No tak chcieliśmy zrobić, ale przetarg się nie udał w sierpniu. No po prostu nikt nie przystąpił. Bezrobocie jest, tak? Firmy nie mają, nie mają pracy, a, a, a do takiej poważnej przecież za kilkadziesiąt tysięcy roboty nikt nie przystąpił. W związku z tym no, podjęliśmy decyzję zgodną z sołtysem, z radnymi, żeby zwinąć tą inwestycję w tym roku, dokończenie inwestycji, czyli alejka piękna z, z nasadzenia, altanki. No, na zimę takie rzeczy robić to był, byłby po prostu byłby duży nierozsądek. I jest plan, żeby to zrobić na wiosnę i wtedy naprawdę staw gąskowski będzie najfajniejszym miejscem, najładniejszym miejscem, wydaje mi się, w Gąskowie. Natomiast roboty te ziemne, te takie ty, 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 typowo związane z funkcjonowaniem stawu w Gąskowie zostały dawno zakończone, zgodnie z planem. Także no, ja przepraszam, powiedzmy, tych, który, którzy, którzy tak zupełnie na poważnie no, brali to co, to, co mówiłem w poprzedniej audycji.
Już po prostu nie mogą się doczekać, kiedy to tak będzie wyglądało.
Tak, więc no trzeba brać to oczywiście na poważnie. Ja też wtedy na poważnie mówiłem, ale pewne rzeczy, pewne procedury są niezależne od nas. Pogoda jest niezależna od nas, pora roku niezależna od nas i przestrzeganie prawa też jest niezależne od nas. No bo co miałem z wolnej ręki? Przecież nie, nie, nie mogłem tak, takich robót o takiej wartości z, z wolnej ręki, bo znowu krzyk by był w drugą stronę i byłoby to ewidentne złamanie ustawy. I myślę, że poseł Hoc też to zrozumiał w mojej odpowiedzi i nie da się też na drugi raz wpuścić maliny po prostu. <laughs>
Do zimy chcecie zdążyć jeszcze z jakimiś inwestycjami tutaj na terenie gminy?
Tak, robimy w samym Dygowie, w samym Dygowie wspólnie z Zarządem Dróg Wojewódzkich robimy odcinek chodnika w tej chwili od Biedronki do stacji benzynowej na początku Dygowa przy wjeździe od strony Karlina. No i rewolucja jest też przy urzędzie gminy. Parking w końcu, w końcu robimy z prawdziwego zdarzenia i ten cały plac, plac przed urzędem, żeby no, spełniał swoją funkcję, bo, bo też jego wygląd poprzedni no, przypominał, przypominał takie lata głęboko, głęboko post, no powiedzmy, dawne. Także inwestycja jest w toku. Kilka, kilkanaście dni zostanie to zakończone. No i teraz jeszcze, jak już tu jesteśmy w tym miejscu, to fajnie by było dwa słowa powiedzieć o tej, o tej drodze.
Czyli nie tylko już pod sam urząd dojedziemy inaczej, nie tylko będziemy mieli większy komfort pozostawienia tam swoich samochodów, ale również sam przejazd przez samo Dygowo, ale nie tylko, będzie już niebawem po całkiem nowej nawierzchni.
Mam taką nadzieję i trwają prace w tym kierunku, żeby przy najważniejszej drodze w Dygowie, drodze powiatowej, no też się warunki poprawiły. Chodzi o to, że w ramach no, ostatniej inwestycji wiatrakowej, którą, którą planujemy przeprowadzić w najbliższym czasie, której plan został uchwalony, niemniej jednak proceduralnie został zaskarżony do sądu administracyjnego, to jest w toku wszystko. Chodzi o trzy wiatraki w rejonie Gąskowa i Stojkowa. I jeśli chodzi o tą inwestycję, to trasa logistyczna, trasa dojazdu, trasa transportu materiałów została przez nas tak wytyczona, żeby inwestor został zmuszony do wykonania poważnych prac właśnie, dzień dobry, na tej drodze. A mianowicie od Bardów, czyli od trasy tam z poprzedniej inwestycji wiatrakowej, poprzez całe Dygowo do Gąskowa. Jest to odcinek sześć i pół kilometrów trasy, gdzie ma być nałożona nowa nakładka asfaltowa. Więc myślę, że tutaj, jeśli dojdzie to do skutku, a mam nadzieję, mam nadzieję, że w dwa tysiące czternastym, jeśli nie to troszkę później, to przynajmniej ze strony starostwa jakieś słowa uznania tutaj otrzymamy. No już nie mówiąc o tym, że chyba mieszkańcy będą zadowoleni, bo stan nawierzchni jednak staje się coraz bardziej po prostu fatalny, a biorąc pod uwagę kondycję finansową starostwa, no na, w najbliższych latach na poważne inwestycje drogowe w powiecie nie ma co liczyć jak na razie.
Czyli całe szczęście, że przynajmniej są takie możliwości, żeby tych inwestorów, którzy tutaj u nas starają się działać, w jakiś sposób zachęcić i zmusić do tego, by trochę tą naszą infrastrukturę wspomogli swoimi działaniami, tym bardziej, że z niej korzystają. Plany na najbliższą przyszłość, poza tymi, o którymi wspomnieliśmy?
No to już plany związane są oczywiście z dwa tysiące czternastym rokiem i ułożeniem budżetu również w zakresie inwestycji na dwa tysiące czternasty rok. I to są bardzo poważne plany i bardzo poważne inwestycje i na pewno nie będą to opowieści z Narni, ale to może innym razem, bo tego jest sporo.
Czy tutaj firma wiatrakowa też jakoś wpisze się finansowo? Do, do odczujecie już, już ten zastrzyk funkcjonowania tutaj tej farmy?
Oczywiście od dwóch lat już mamy z farmy Bardy, czyli od tych dwudziestu pięciu wiatraków podatek od nieruchomości w poważnej wysokości ponad dwa miliony złotych i od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku dochodzi podatek od nieruchomości z piętnastu wiatraków farmy Kukinia, którą uroczyście inwestor zamierza otwierać we wtorek dziewiętnastego października. Także no, nie ma obawy, żebyśmy od pierwszego stycznia nie mieli przypływu, przypływu tych środków. Z tym, że one już są zagospodarowane i wpisane w plany inwestycyjne już na następne lata, bo o takim przypływie wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu. Także, no ale generalnie te inwestycje wiatrakowe, co powtarzam już po raz enty setny, ja rozumiem, że nie wszystkim muszą się wiatraki podobać i też rozumiem te, tych ludzi, którzy mają do nich stosunkowo blisko, że mają prawo być niezadowoleni, że mają prawo protestować, ale musimy patrzeć na rozwój całościowy gminy. Niestety w gminie Dygowo nie byłoby nigdy szans i nie ma szans, żeby się pojawił jakikolwiek jakiś inwestor z wielką fabryką, na przykład, co też by był problem, gdzie, która, czy z wielką inwestycją, która by generowała nam corocznie przychód w takiej wysokości i pozwoliła na rozwój i planowanie tego rozwoju na najbliższe dziesięciolecia. Nie tylko na najbliższe kilka lat, tylko na najbliższe dziesięciolecia.
Czyli, drodzy mieszkańcy, trzeba uczciwie spojrzeć na obie strony tego typu inwestycji i spróbować jednak dostrzec to, co pewnie nie jest aż tak trudne, jak wiele dzięki nim w gminie się zmienia i zmieni w najbliższym czasie, czego życzymy i wam, i panu, aby to wszystko pomyślnie się udało i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Dziękuję pani, dziękuję państwu.